Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak możemy rozwiązać zadanie czwarte z matury na poziomie podstawowym z matematyki z maja 2024. Mamy dokończyć zdanie. Liczba logarytm o podstawie pierwiastek z 3 z 9 jest równa. I tutaj trzeba pamiętać o tym, co mamy w tablicach maturalnych, co mamy w teorii odnośnie logarytmów, że logarytm o podstawie a z b jest równy c. I to oczywiście mówi nam o tym, że a do potęgi c musi być równe b. Czy myślimy w takim razie, skoro mamy logarytm o podstawie pierwiastek z 3 z 9, a pierwiastek z 3 do jakiej potęgi da nam 9? I najczęściej się zapisuje to x. I teraz myślimy tak. Można dwa sposoby. Można pomyśleć, co nam da trójkę tak naprawdę, czyli pierwiastek z 3, do jakiej potęgi da nam trójkę, bo wiemy, że trójka do kwadratu to nam 9, tak? Ale można jeszcze w inny sposób o tym pomyśleć. Można zamienić sobie dziewiątkę na 3 do jakiejś potęgi. Jest to oczywiście 3 do potęgi drugiej. A pierwiastek z jakiejkolwiek liczby, oczywiście a musi być nieujemne, albo może być zerem, to jest a do potęgi 1 drugiej. W tym przypadku, jeśli mamy pierwiastek kwadratowy. Czyli tutaj mamy 3 do potęgi 1 drugiej i do x-owej potęgi. Czyli to jest 3 do potęgi, oczywiście jak mamy potęgę do potęgi, to je mnożymy. 1 drugiej x równa się 3 do potęgi drugiej. Jeśli podstawy są takie same, to wykładniki potęgi też są takie same. Czyli 1 druga x musi być równa 2. Rozwiązujemy równanie, czyli przemnażamy to przez 2 i mamy x równy 4. Czyli trzeba podnieść to do potęgi czwartej. Można było to też na spokojnie zrobić tak. Pierwiastek z 3 do potęgi drugiej to wiemy, że to jest 3. I 3 do potęgi drugiej to jest 9. Wtedy wiemy, że to jest do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi drugiej. Czyli pierwiastek do potęgi czwartej, czyli jego pierwiastek z 3 do potęgi czwartej to jest 9.